Kindziuki też są. Kiełbasy, polędwice, boczki, balerony, no nie moje klimaty. Kiełbasy chłopską, szynkę, kiełbasa krucha. Szynka z tłuszczem, dobrze czytam? Szynka z Bujecka, tak? Kiełbasa kniejówka. O! Ale nazwa. Panie Fabianie, co to za nazwa?
Sknieni. Powiem, że nie wiem, te nazwy jakoś tak nam tutaj skąd wychodziły, to ciężko powiedzieć.
Z Podlasia nazwa. Kaszanka, a tam jest szynkowa. Mieloneczka jest. O, mieloneczka. No, proszę Państwa, a co tu mamy? Pasztetowa. O, to ja dla swojej teściowej kupię pasztetowej, bo...
Wszystko to, co potrzeba. To jest.
Wszystko jest. To praca rzeźnika wygląda tak. Dzień dobry, dzień dobry, proszę Państwa. NIEMYJE Stare, gmina Rudka. Jesteśmy u pana Fabiana Niemyjskiego.
Dzień dobry. I zapraszamy do nas do zakładu, tak jest.
Zabierzesz nas na wycieczkę? Do zakładu, bo proszę Państwa, mamy w województwie podlaskim konny zakątek, mamy ziołowy zakątek, ale mamy też mięsny zakątek.
Jak najbardziej. I wiadomo, jak mięsny zakątek, to i mamy dobre mięsko. Wędliny z Podlasia.
No właśnie. Dzisiaj będziemy mieli okazję zobaczyć w ogóle zakład, ale zanim to nastąpi, to panie Fabianie, ja bym poprosił w ogóle o taką chwilę opowieści o waszej miejscowości.
O miejscowości. Powiem, że ciężko mi tutaj <laughs> dużo powiedzieć o tej naszej miejscowości. Historia gdzieś tam sięga pewnie lat 1500 roku. Była gdzieś tam założona przez jakąś, nie wiem, drobną szlachtę, tak? Gdzieś tam nadane te ziemię tutaj.
Pan to się tutaj urodził, prawda?
No ja się tutaj urodziłem, tak jest.
Z dziada pradziada, można powiedzieć.
Jestem jakby od pokoleń, tak jest, tutaj w Niemyjach mieszkamy.
Od pokoleń.
No i tutaj działamy, tak?
Działamy.
Zajmuję się rolnictwem. W sumie już, nie wiem, lat 15. Produkcją mleka, o tak, krów mlecznych.
To ile macie krów u siebie?
Teraz około 55 sztuk dojnych.
O,
Także jest co robić, nie nudzi się nam na pewno.
a jest co robić. To z rana o której pan wstaje, jak można się zapytać?
Tak, żeby mocno nie skłamać, nie wiem, no piąta z 30.
O.
To nie jest tak wcześnie. No bieda.
No, nie jest tak wcześnie, ale jednak...
Lubię też, jak późno kładę się spać, także dzień mój jest dłuższy. Myślę, że niż standardowo. <laughs>
No dobra, no czyli tą tradycję powiedzmy rolniczą to przekazał dziadek, tato, ale skąd właśnie mięsny zakątek?
Jeśli chodzi o wędliny, taki ten pomysł, to się zrodził, nie wiem, raczej przy stole rodzinnym, tak można to powiedzieć, bo tam gdzieś tam rozmawialiśmy często, tak, takie jakieś pomysły były. A że brat właśnie zajmuje się Zajmuje się, no jest z wykształcenia tak rzeźnikiem i od lat już, nie wiem, tam 30 praktycznie może z mięsem jest związany z tą branżą. Wcześniej pracował tam w zakładach, w PMB między innymi.
Mhm.
No i tak jakoś właśnie przy tych rozmowach, przy stole rodzinnym gadaliśmy, gadaliśmy. No i w końcu uznaliśmy, że trzeba coś robić, działać, tak. I gdzieś tam w 2018 roku, no już tutaj stał
O, to już 6 lat będzie.
ten budynek, tak. I tak zaczęliśmy chyba, to było od końca tego 18 roku, 2018 roku. Na dzień dzisiejszy mamy 8 własnych sklepów firmowych.
8 sklepów.
Tak jest. No i gdzieś tam, zaraz gdzieś tam te miejscowości <laughs> będziemy wymieniać może.
W jakich miejscowościach? Białystok jest.
Białystok jest też. <laughs> Ogólnie działamy na terenie województwa podlaskiego, tak? I te sklepy się mieszczą nasze też tutaj na terenie województwa podlaskiego. Współpracujemy z sklepami, z PSS-ami Hajnówka, Łomża, Archelany też, między innymi.
Panie Fabianie, ja będę szczery, bo zawsze jestem, to mieszkańcy gminy Rudka to po prostu nie mogli się nachwalić waszych wyrobów. No po prostu, a byłeś, Paweł, w Mięsnym Zakątku byłeś?
Także to bardzo nam miło, <laughs> że to właśnie klienci tak tutaj pana zmusili, że tak powiem, do nas, żeby tutaj pan odwiedził nas i
<laughs> Ja mówię nie, ale może się uda. I co, lokalni? Tak, to... Dlatego ja właśnie bardzo doceniam ten początek, jak to się wszystko zaczęło. To co, nie pozostaje nic innego, jak po prostu wejść, zobaczyć.
wejść, tak jest, zobaczyć na żywo.
Najpierw to mamy sklep firmowy.
Tak jest.
Panie Fabianie, co można zerknąć do sklepu?
No oczywiście, no można. Można zerknąć, nawet trzeba pewnie.
NIEMYJE STARE, sklep firmowy działa od 8 do 16. Wszystko wykupione, bo już jest późno. Dzień dobry.
Dobry.
O, wie pan gdzie dobre, to i tu przyjeżdża, nie? To... Dzień dobry, dzień dobry. I co tu najlepszego jest?
Wszystko dobre.
Wszystko dobre. No, proszę państwa. A tu się nie przyjeżdża taką po jedną kiełbaskę. Tu już jak trzeba kupywać, to zakupy się robi konkret.
No tak. No.
No co to po jedną rzecz?
Ale tu blisko mamy, to można coraz przyjechać.
Pan ma blisko, także ma też szczęście, że
Ja tu będę do Niemyj Starych przyjeżdżał z Białegostoku.
Tak?
Tak, wie pan, u nas tego nie ma.
No właśnie, o to chodzi.
U nas tego nie ma, no.
To daleko to trzeba przyjechać.
Może panią spytam, co najczęściej kupują.
Co najczęściej? No, boczki, polędwice, kiełbasy.
O, wszystko leci.
Wszystko. Wszystko idzie. To, co lubi.
to, co lubi, dla każdego coś innego.
No to my mamy tak, szynki, kindziuki też są, kiełbasy, polędwice, boczki, balerony, no nie moje klimaty, kiełbasy chłopską, szynkę, kiełbasa krucha, szynka z tłuszczem, dobrze czytam?
Są też. Tak?
Szynka z Bujecka, tak?
Tak.
Kiełbasa kniejówka. O! Ale nazwa. Panie Fabianie, co to za nazwa?
Sknieni. Powiem, że nie wiem, te nazwy jakoś tak nam tutaj skąd wychodziły, to ciężko powiedzieć.
Z Podlasia nazwa. Kaszanka. A tam jest szynkowa. Mieloneczka jest. O, mieloneczka. No, proszę Państwa, a co tu mamy? Pasztetowa. O, to ja dla swojej teściowej kupię pasztetowej, bo...
Wszystko to, co potrzeba. To jest.
Wszystko jest, to... A jeszcze nawet kwas chlebowy jest.
Aby kasa była.
Tak. To żeby pan ma rację. Ale kwas jaki lwowski. O. Jest, będzie z czym wyjeżdżać. Będzie z czym wyjeżdżać.
Dobrze.
I w Niemyjach Starych, proszę Państwa, ten piękny sklep działa od 8 do 16, od poniedziałku do piątku, ale również w soboty. Mięsny zakątek, dymem wędzone.
I to znaczy to takie hasło, ale to jest no i hasło i rzeczywistość, no, wędzone dymem, tak?
Fajna nazwa, ale właśnie.
Drzewem, naturalnie, bez jakichś tam barwników. To porcjujemy mięso. W tym momencie jest prowadzony rozbiór, tak, elementów wieprzowych. Porcjujemy, solimy, peklujemy, no i potem trafia do peklowni, no oczywiście.
Widzę praca w re.
Tak, oczywiście.
Cały czas. Tutaj może najbardziej doświadczony jest pan Jan. To może coś nam opowie, co robi w tym momencie. Stary, stary rzeźnik.
A pan Jan jak długo tu pracuje?
Z doświadczenia oczywiście.
A tutaj, nie wiem, 2 lata.
I co teraz się robi? Jak ten proces się nazywa?
Rozbiórka mięsa.
Ale pan ma ręce wprawione.
No, trochę się pracuje.
Da pan spokój. To pierwszy raz widzę, żeby ktoś tak... Ale to taka praca dosyć trudna, nie?
No, zależy komu.
A pan lubi swoją pracę?
Lubię, bo jestem po szkole.
I gdzie pan kończył tę szkołę?
W Ciechanowcu.
W Ciechanowcu. No, proszę państwa, praca rzeźnika wygląda tak. Jestem pod wielkim wrażeniem. Panie Janku, ale to idzie dla pana sprytnie.
Coś wy tu macie w kotle?
Oho, dziękuję.
Tak nie zobaczy. Kocioł to też fajnie nie wygląda.
Znaczy nie tylko dla pana Janka, tu wszystkim idzie sprytnie.
A to pan by poradził kiedyś tak jak z samym świniakiem, nie?
Tak.
Tak. Już te czasy się skończyły, ale...
Od chowu do zabicia.
<laughs> Od chowu do zabicia.
Do rozbiórki.
Do rozbiórki. Ależ to, proszę państwa, praca w re, no. Ciężko to pisać słowami. To od tego się zaczyna, można powiedzieć.
No tak jest. No tak. Tutaj jakby pierwszy etap produkcji.
Pierwszy etap.
Rozbieramy mięsko, solimy, no i później też tutaj po rozbiórce jest jakby peklowane. Mielone mięso, tak? I, no i nadziewane, tak? Na osłonki lub w jelita.
Wszystko tutaj?
Wszystko tutaj tak jest. Po tym zakończonym jakby procesie rozbioru zaczyna się kolejny etap produkcji. No i jak już, no szkoda, że właśnie teraz nie zobaczymy tego, tak? Bo to już jakby się wędzi. Jak wygląda proces nadziewania kiełbas albo sznurowania wędzonek. Ale za to możemy zobaczyć, jak to wygląda w komorze tradycyjnej wędzarni. Warzelnia, tak? I tutaj gdzieś tam przygotowuje się w tym kotle salcesony lub kaszanki, tak? Tutaj można pokazać, jak wygląda kiełbaska przed wędzeniem.
A to już będzie po.
Tu już żeberka, tak? Szynka po.
To i tak jest jeden trzeba włożyć.
Ty gdzieś kiełbasę na którejś komorze jeszcze macie? Na której? Na której? Żeby tak... No chodź. Może...
O, ale proszę Państwa, zobaczcie, jak kiełbasy normalnie się wędzi w mięsnym zakątku. Ale zapach. Ale zapach.
O, tutaj mamy boczek
A tutaj boczek.
w trakcie wędzenia. Tak to wygląda.
Ależ zapach.
No jest aromatycznie na pewno.
Jest aromatycznie.
Otwórz, wjeżdżamy!
A jak smakuje? O.
I teraz jak wjechało, to ile zajmie proces wędzenia?
3-4 godziny w zależności od rodzaju wędliny. A nawet do 5.
A co robicie na kiełbasę, boczek na zmianę? Wszystko, nie?
Wszystko idzie. Tu nie ma to, nie ma reguły.
Nie ma reguły, prawda?
Wszyściutko idzie. O, i były żeberka, były jest szynka, jest no wszystko. O, tak jak na woskowisi, po prostu nie ma to, że jest coś, jeden asortyment, jest bardzo dużo asortymentu.
Ciężka to praca?
<laughs> Nie, no do lekkich nie należy.
Znaczy,
O!
No jest dym, a nie i czyszczenie i nieraz może się zapalić, takie, no i odpowiedzialna.
no. Ale też i odpowiedzialna bardzo praca na pewno.
W sumie my tutaj najwięcej mamy do odpowiedzialności, bo to jest końcowy produkt.
Można szybko zepsuć coś można. No.
Bo można zepsuć, tak?
O, no to prosta kolej rzeczy, no jak zacznie się zapali nieraz, potrafi się, ale no to jakoś trzeba żyć z tym.
No to jestem pełen podziwu dla waszej pracy.
No, <laughs> nie.
Jak tego nie widziałem na własne oczy, to nie byłem świadomy, a teraz...
No jest odpowiedzialności, to na pewno.
Bo pan jak ma na imię?
Zenek.
To ja chciałem właśnie pogratulować i podziękować, że ten gotowy produkt dzięki pracy waszej rąk.
No to na pewno. Ale to nie tylko ja sam jeden jest, no to jest masa ludzi od tego po prostu, nie?
Ale ja każdego człowieka doceniam i także bardzo dziękuję.
Ja też dziękuję.
Może co zobaczymy jeszcze polędwicę. Tutaj mamy pięknie się nam wędzą. Jeszcze potrzebują około godziny, tak na moje oko.
Polędwice, tak?
Tak, jeszcze z godzinę muszę tutaj powisieć.
Jestem pod wielkim wrażeniem, w ogóle się nie spodziewałem, jak wygląda.
Nie wiem, może pokażemy, że naprawdę wędzimy drzewem, że to ono naprawdę tutaj jest fizycznie. To nie leży suchutkie tak drzewo, dębowe i olszyna. I tutaj z tej strony to jest podkłada, tak jest.
Się podkłada.
No, to jest naprawdę drzewo. No.
Wow, proszę Państwa. Jakie komory, jakie piece. A w ogóle jakie kawały drewna, to nie jest taki... Skąd je sprowadzacie?
No to drzewo kupujemy tutaj z okolicznego, jakby nadleśnictwa.
Aha. Tak, Nadleśnictwo Rudka jest najlepsze.
Rudka, no. Także mamy blisko, także. No tutaj to są właśnie zapeklowane w solance elementy wieprzowe, które tutaj leżakują 2-3 dni przynajmniej. No i potem są porcjowane, sznurowane, pakowane w siatkę, no zależy od elementu, no i wędzimy.
I też wędzone.
No tak, też wędzone.
Ale macie wybór. Czego my tu nie mamy? To my wszystko mamy.
Podstawowe rzeczy takie powiem, że może nie wszystko, ale podstawowe rzeczy, wędzonki, kiełbasy.
Wszystko jest, proszę Państwa.
Tak jest tutaj gdzieś tam przygotowane spakowane. Tak. Mamy boczek zbójecki,
Skąd nazwa Zbójecki?
obsypany ziołami. Nazwa no chyba tak wygląda trochę po zbójecku, bo taki w ziołach, tak, także i tak w sumie taka cała jakby to jest kaszanka, też mamy, jeśli chodzi o te zbójeckie, mamy polędwicę zbójecką, baleron zbójecki, no to właśnie są jakby linia produktów w ziołach.
On w ziołach jest? Mhm. Kaszanka, tak? A tu pasztetowa, tam?
Tutaj leży pasztetowa, tak jest.
Wow. A tu mamy też kabanosy.
Kabanosiki tutaj są.
Palcówka.
Palcóweczkę, kiełbasa, tak jest.
No proszę Państwa, nie wiem co wybierzecie <laughs> z tych rarytasów naszych podlaskich. Szynka.
Tutaj taka kiełbaska golonkowa na kanapki.
Hmm?
Bardzo smaczna.
To co tutaj mamy?
Tutaj mamy szynkę z tłuszczykiem.
Z tłuszczykiem.
Tak jest.
O, proszę Państwa, ciężko to będzie pokazać, co dopiero spróbować wszystkiego. Baleron. I tutaj też. A baleron w ziołach też, czy nie?
Baleron zbójecki? Oczywiście jest. Wcześniej był.
Jest i w ziołach baleron, tak.
Był i w ziołach. Tak może. O, już lepiej to wygląda.
Polędwica, ale pięknie wygląda.
Szyneczki. Nawet mamy takie paróweczki fajne.
Paróweczki wiedeńskie.
Taka kiełbaska na ognisko by się nadawała?
No to jest serdelkowa, to się na pewno nie nadaje na ognisko, ale w sezonie letnim robimy kiełbasę grillową, także już niedługo pewnie będzie dostępna.
Ta nie. Mhm. W kwietniu.
Tak jest.
Kiełbasa kresowa.
Jak słońce zaświeci, to będzie kiełbasa grillowa.
Ole, proszę Państwa, kiełbasa ciechanowiecka. A taką w Białymstoku też kupimy?
No też kupimy w Białymstoku, <laughs> także tam też jest dostępny pełen asortyment w naszym sklepie, także zapraszamy do
Nie no. Muszę na Andersa się wybrać, na tą giełdę, żeby... Kniejówka.
Kniejówka, kiełbasa z szynki, bardzo chuda, o tak. Także jeżeli ktoś lubi
O, coś dla mnie, ja taki lubię. Muszę to spróbować.
chudziutką kiełbasę, to to właśnie jest ta kniejówka, tak jest.
Kniejówka. A ja się zapytam, a pana ulubione?
Moje ulubione? Myślę, że ja kiełbasa krucha chyba, tak? No i boczek, o, powiem, że boczek z wędzarni. <laughs> No, to smakuje, tak.
O.
W niedużych ilościach oczywiście, <laughs> bo kalorie swoje ma, ale tak.
Smakuje, bo każdy z nas ma swoje smaki, prawda? I to jest piękne, że... No to super.
To jest. Myślę, że też są bardzo dobre nasze wędliny podrobowe, tak? Pewnie salceson jest też, myślę, że wyjątkowy, raczej rzadko spotykany, bo robimy z głowizny, tak? Nie dodajemy jakiejś tam żelatyny, czy po prostu są gotowane głowy i zrobione tak, jak się należy, tak jak powinien być zrobiony.
Chyba najlepszą rekomendacją, jaką ja bym mógł puścić w świat, to jest to, że klienci do was wracają i bardzo sobie chwalą.
Cieszymy się właśnie z tego powodu, ale mi się wydaje, że nic szczególnego nie robimy, tak? Tutaj jakby uważam, że jeśli chodzi o wędliny, to żeby zrobić dobrą wędlinę, nie trzeba wiele, po prostu no tak, żeby dodać przyprawy, tak, i owędzić to normalnie, tradycyjnie, więc to nie trzeba.
Ja myślę, że robicie wiele, dlatego że to się robi z serca i się to kocha i to dlatego zakład powstał z miłości do tego.
No na pewno tak, na pewno to kochamy to, co robimy, tak, to jest niewątpliwe.
Piękna miejscowość, NIEMYJE Stare.
Także zapraszamy do naszych sklepów firmowych i do nas, do zakładu.
Taki to zakład, Mięsny Zakątek. Ale tu już mamy ponapisywane, gdzie leci, nie? Czyli tak, Dziadkowice, Boćki, Bielsk, Bielsk, Bielsk! Bielsk króluje.
Bielsk, taki.